Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Zawsze tylko dzień dobry. Bo nasze słowa są życzeniami, rozkazami. Nasze słowa mają moc. Dlatego tak ważne jest, aby je ważyć. A co znaczy ważyć? Aby je też czuć. Czucie jest pierwsze. A jeśli jesteśmy gotowi, naprawdę, otwieramy się na nią. Jesteśmy naczyniem, naczyniem oliwy. Prawda zawsze wypływa na wierzch, zawsze. Jeśli kłócimy się z innymi, to pamiętajmy, że są tylko naszym lustrem. Tak naprawdę, naprawdę kłócimy się ze sobą, a raczej jesteśmy zamknięci. I prawda nie ma szans przepłynąć i stać się nam objawiona. Jeśli kłócisz się z kimś, bo czegoś nie przyjmujesz, to zatrzymaj się na chwilę wtedy, mając moje słowa w pamięci. Zanurz się w sobie i poczuj. Jeszcze raz poczuj, z czym się kłócisz. A jak poczujesz, to odpowiedź przyjdzie. I zawsze powtarzam, że odpowiedź przychodzi jako czucie, jako fala do góry, spiralą, jak oliwa, która zawsze na wierzch wypływa. A jak ją poczujesz, bo jesteś otwarty, bo wyzbyłeś się jakiegokolwiek lęku, jakiegokolwiek strachu, to wtedy to czucie zamieni się w obraz i dopiero wtedy wkracza do współpracy jako partner umysł. Umysł, który ten obraz pozwala ci opisać. Pewny tej trójcy, Dopiero wtedy zaczynasz mówić. Jesteśmy kompletni, Pawełku, i zawsze wam mówię, prawda jest w każdym sercu, ale trzeba czerpać ją ze swojego serca, czyli otworzyć się i po prostu pozwolić, aby płynęła. My nie jesteśmy tu po to, w tym chaosie, w tym zakłamanym świecie, abyśmy mieli kłócić się z samym sobą. Tylko nie każdy sięga jeszcze w głąb siebie, dlatego tak często na grupie powtarzam i zachęcam. I mówię wtedy, kiedy płynie przeze mnie. I nie martwię się tym, czy będę zrozumiana, czy nie, bo to jest jedyna prawda, która jest w każdym naszym sercu. Nie mamy się ze sobą kłócić, a kłócąc się z innymi, wypierając się prawdy, tak naprawdę kłócimy się ze samym sobą, ponieważ wszyscy jesteśmy stwórcą tam, źródłem tam, wszyscy są współistotni. Dopóki ktoś nie zrozumie, że jeśli twardo od razu z umysłu nie zgadzam się z kimś, bo bluźni, to po prostu nie poczuł. Poleciał zaprogramowany z umysłu. Nie pozwolił sobie poczuć tą prawdę i nie pozwolił sobie jej płynąć. A z jakiego względu? Ze strachu. Jeśli jeszcze w kimkolwiek jest jakikolwiek strach, nie jest on gotowy, aby zaakceptować prawdę, jedyną prawdę. Będzie kłócił się z każdym, bo tak naprawdę broni się przed sobą, przed poczuciem tego, przed pozwoleniem temu wypłynąć. A prawda jak oliwa zawsze na wierzch wypływa. Tylko nie każdy człowiek pozwala jej wypłynąć do umysłu, temu czuciu wypłynąć do umysłu i zamienić się w obraz, czyli w to, co opisujemy słowami, mówiąc. Ale jeśli nawet zaprzeczasz moim słowom, na grupie też mieliśmy taki moment, kiedy czułam, to płynęło i po prostu pozwalałam sobie mówić, nie bojąc się, że zostanę oceniona, nie bojąc się. Kiedy zaczynałam mówić, nie indywidualnie do kogoś, mówiłam o sobie, o tym, co czuję, co płynie. I ktoś nagrywał wiadomość, że się nie zgadza. Powtarzałam wiele razy. Nie jestem tutaj po to, żebyś się ze mną zgadzał. Ja jestem, jam jest. Po to, aby mówić wam o sobie, nie o innych, o sobie, o tym, co czuję, co płynie. Nie jestem tu po to, żeby się ze mną zgadzać, ani nie zgadzać. Jestem tu po to, abyś na moim przykładzie zrobił to samym sobą, samą sobą. Pozwól sobie czuć tą prawdę. Jesteśmy kompletni.
Więc jeśli nawet się ktoś ze mną nie zgadza, we mnie jest akceptacja. Ja to wiem. Nie odnalazł jeszcze drogi do siebie, do swojego wnętrza. But I see your true colors shining through. I see your true colors, and that's why I love you. Widzę cały twój kolor, lśnisz jak cud. Ten cały twój kolor i kocham cię za to. Nie trzeba się bać, naprawdę żyć, a żyć znaczy być. Be or not to be. Oto jest question. Także pozdrawiam Was, kochani. Pozwalam Wam myśleć i mówić o mnie, czego tylko pragniecie. Ale nie zapominajcie, że każda wasza myśl o mnie, każde wasze słowo o mnie, każda wasza ocena pokazuje tylko, czego jeszcze w sobie nie poczuliście, jakiego pytania w siebie jeszcze nie zadaliście. Kiedy wyzbędziecie się lęku, jakiegokolwiek lęku i pozwolicie sobie być jam jest, to zaczniecie czerpać tą prawdę z siebie, bez ograniczeń. Bez ograniczeń i bez jakiegokolwiek lęku. Prawda jest jedna, zapisana w każdym naszym sercu. Życzę Wam cudownego dnia. U mnie dzisiaj jest zachmurzone. W nocy troszkę popadał deszczyk, ale widzę, że bardzo delikatny, taki wiosenny dżdżaczek. Także ziemia oddycha, jest spokojna, jest w harmonii. A jak ona to robi, to my możemy też to poczuć i iść za jej przykładem, aby odetchnąć. Także życzę Wam cudownego dnia harmonii i pięknych oddechów, głębokich, aż do dna samego siebie. I przy każdym wydechu, wydychania jeszcze tych strachów.
Wydychania ich, czyli wypowiadania pytań. A przy kolejnym wdechu zwrócenia się znów do wnętrza siebie i poczucia siebie. Wydobycia przy kolejnym wydechu tej prawdy. Tak to działa. Oddech jest kluczem, jest oczyszczeniem, jest prawdą wypływającą wprost z nas. Także wy, każdy z was jest najważniejszy, bo tylko przez siebie ma dostęp do źródła. Tam może znaleźć każdą odpowiedź na każde pytanie, jeśli tylko pozwoli sobie na to, aby poznać ją. Prawdę, jedyną prawdę, a jest zapisana w każdym taka sama. Tylko dopóki ogień jest w nas, dopóki ogień jest w nas, dopóki ogień jest w nas, to toczy się ta gra. Dopóki jest ogień w nas i głównym narzędziem jest umysł, ego, to wszystko jest tak płytkie, bo jest kłamstwem. A prawda jest głęboko w sercu. Trzeba być na nią gotowym, aby ją poznać. Czyli aby pozwolić jej wypłynąć ze swojego pięknego wnętrza. Jesteśmy wibracją prawdy. Wibrujmy nią więc bez lęku, bez strachu, że ktoś nas oceni, że ktoś nam zarzuci kłamstwo. Bo jak można wierzyć wszystkim na zewnątrz, pomijając źródło prawdy, czyli samego siebie? Buziaki kochani, i czujcie, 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 czujcie. Pytania zadawajcie w siebie i bądźcie otwarci na wypływanie tej jedynej prawdy.